Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Paczka z Sinsaya przyszła, musimy nagrać, zobaczyć sobie, co jest w środku. Mamy godzinę, nie mamy godziny, bo mi ten zegarek padł. Rozładował się, ale mamy kawę za to, więc tradycyjnie, słuchajcie, łyk kawki. Co?
Patrzę, czy świeci mikrofon.
Aha, jest, jest. Nie rozśmieszaj mnie za kamery. Mm. Łyk kawusi, słuchajcie, i jedziemy. To n- chyba nie ma tu jakoś dużo ciuchów. Ty pamiętasz, co w środku jest? Bośmy razem zamawiali. Nie? Sześć ciuchów? Takich chyba głównie dla naszej córki. Otworzę tak, żeby ewentualnie można było zrobić zwrot. A, i coś też dla mamusi jest. Zacznijmy od rzeczy dla mamusi, słuchajcie. Sweterek. Zamówiłam sobie taki piękny, różowy sweterek. I nawet go odpakuję i od razu przymierzę, chociaż mam mikrofon, ale zobaczymy, dobra? Mam nadzieję, że będzie mi pasował do twarzy. Wzięłam specjalnie sobie rozmiar X L, bo ja lubię, jak takie rzeczy, właśnie bluzy, sweterki, jak są większe, jak są oversize'owe, a nie jak są takie dopasowane. O kurczę, i jest duży, ale fajnie. Sweterek musi być duży, musi otulać, zakrywać pupkę, musi być po prostu wygodny, żeby coś pod spodem można było mieć t-shirt <laughs> albo cokolwiek, słuchajcie. No musi tak być. Nie wyobrażam sobie swetra, co jest dopasowany, po prostu bez sensu. Śliczny kolor, chyba mi pasuje, nie? Taki, jak myślisz?
Chyba.
Taki kolor. Brązowy mi nie pasuje? Różowy mi nie pasuje? Czemu? Ale do mojego naszyjnika, co mi córeczka zrobiła, przecież będzie idealnie pasował, prawda? No dobra, nie będę zakładać, słuchajcie, ale jaki fajny w ogóle materiał, to jest taki sweter, co nie gryzie. Zobaczcie, piękne rękawki, takie bardzo, takie wiecie. I tutaj też ma takie ściągacze, ej, fajny, gruby, ciężki, co może oznaczać, że będzie się fajnie właśnie na sylwetce układał. Dotknij materiał. Fajny, co? Taki porządny, fajny sweter. Czy tu jest coś napisane? Słuchajcie, jeżeli chodzi o materiał, powinno być, co? Nie, nie ma.
Nawet.
Pullover. Pullover.
Pen, Pentru Femei. Pentru Femei. Nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest. Tutaj ma jakieś zaciągnięcie takie jakby? Czy od czego to jest? Aha, bo z tyłu jest metka wszyta i ona tutaj jest tak wszyta, że na plecach to widać. Oj, mój żołądek. Nie, ale jest sweter ze mną zostaje, obojętnie czy pasuje, czy nie, ale wiadomo, on nie ma pasować, tylko ma, ma być i otulać, więc sweterek zostaje na pewno. Lady, lady. <clears throat> Jedziemy dalej. A to? To jest chyba dla naszej córki. To jest chyba dla naszej córki. Taki t-shircik mamusia ci zamówiła. Strasznie się garbię, ale słuchajcie, jak nagrywam tak, to to źle wygląda, prawda? Ale jak nagrywam tak, to mi normalnie całe plecy bolą. Po prostu niegarbienie jest, się jest strasznie ciężkie. Dobra. Biały, biały, biały t-shirt. O, i słuchajcie, i tu teraz poruszę temat, który tutaj na pewno wielu mamom się przyda, albo wam w ogóle, jak zamawiacie, nie bujaj kamerą, nie możesz ziewać. Nagrywanie z chłopem po prostu. Słuchajcie, jak jesteście mamą albo jak zamawiacie dla siebie coś na Sinsayu, to polecam wam w ogóle z góry brać troszkę większe rozmiary, bo oni mają bardzo dziwną rozmiarówkę. Teraz pokażę wam koszulkę, która jest w, roz- w rozmiarze sto pięćdziesiąt dwa, a ja kupiłam ją dla mojej córki, która nosi sto trzydzieści cztery. I zobaczcie, jak ona wygląda. Ona jest malutka, nie? Jest, znaczy będzie dobra, wiadomo, ale mi chodziło o to, żeby ona była taka jak ona już, bo Melania bardzo lubi takie też oversize'owe koszulki, bo teraz jest taka moda u dzieci, że mają takie, wiecie, dłuższe, troszeczkę luźniejsze, wiecie, luźne spodnie, luźne wszystko luźne. I zobaczcie, nie jest taka jakaś bardzo duża, jest, jest zwyczajna, nie? Na metr pięćdziesiąt dwa, słuchajcie, no ale i tak zostaje, bo bardzo fajny materiał, bardzo fajna jakość i na pewno dziecku się taka koszuleczka przyda. Bo tu teraz coś dla mojej misiaczki, zobacz. Co to jest? Ulubiona Kuromi. Melania jest teraz bardzo ten w temacie Kuromi. Nawet dostała od świętego Mikołaja taki zeszycik, nie? Pamiętnik Kuromi. I zamówiłam jej, słuchajcie, bluzę Kuromi. Misiu, nowa bluza, bo ty już powyrastałaś. Zobacz, jaka świetna. Bez kap...
Bez kaptura, zobacz. Idealna, nie? Ja ją wzięłam, słuchajcie, z działu chyba dla pań, dla dorosłych, bo tu jest rozmiar M, albo dla nastolatek i tam już był M, bo też chcę, słuchajcie, żeby ta bluza była większa, żeby troszeczkę z nią została ta bluza, bo tak jak już wielokrotnie tu powtarzałam na moim kanale, jak zamawiam nowe ciuchy dla córki, to zawsze biorę rozmiar większy, bo te ciuchy, co teraz mam, niech ona je donosi, doniszczy, a te nowe, które już teraz zamawiam, będą na przyszły sezon. I wiecie, żeby nie, bo bez sensu zamawiać dla dziecka w danym rozmiarze, bo to się za chwilę okazuje, że te ciuchy są za małe, więc ja zawsze jak zamawiam nowe ciuchy, to o rozmiar większe albo wiadomo, bo na teraz ciuchy mam, ja nie zamawiam teraz na teraz, <laughs> tylko zamawiam, zamawiam teraz na później, nie?
Teraz na
Bo teraz są wyprzedaże zimowe, ale wiadomo, nie? Że teraz też może ją ubrać, ale też na przykład na przyszłą jesień już myślę, tak? Nagrywa się, misiu, ty kontrolujesz tam? No, także, ej, bluza jest przeczaderska, polecam. Świetny materiał, jakość, wykonanie, super. Kolejna sprawa, to jest albo mamusia, albo córusia. <clears throat> To nie wiadomo. Zaraz zobaczymy, dla kogo to była. O, Barbie! I to jest taki, wiecie co to jest za materiał? To jest taki siwy sprany, taki czarny sprany. Mamusia czy córusia? Kto by chciał taką? Tatuś. dwa tysiące dwadzieścia pięć. Ej, fajna, śliczna, bardzo fajna jakość, bardzo fajny materiał. Bardzo jest taka, wiecie, że jeszcze się troszeczkę tak właśnie elastyczna jest. Taka Barbie. I właśnie albo dla mnie, albo dla ciebie, co? No zobaczymy, kto ją weźmie. Albo dla taty. Ale fajna, super. Ej, słuchajcie, myślałam, że nic z tego holu za dużo nie zostawię, bo tak nie chciałam jakoś y, się pieniędzy pozbywać, ale jak tak dalej pójdzie, to, to zostanie wszystko. Dobra, już pamiętam. To są spodnie. To są spodnie, mamusia sobie zamówiła. Zobaczcie. To są takie dzwony. Tylko ja myślałam, że to jest taki leginsowy materiał, a to jest taki materiał... Wiecie, co to jest za materiał? To jest takie spodnie garniturowe czasami są z tego materiału. W ogóle to jest X L.
Mówię Wam, jak zamawiacie na Sinsayu, to bierzcie poprawkę na rozmiar. To jest X L, słuchajcie, to jest X L. Przymierzę potem. Na co teraz mam przymierzyć? I one są leciutko rozciągane na dole, bo też właśnie teraz też jest moda właśnie na dzwony, już nie ma mody na, słuchajcie, na rurki. Fajne, podobają mi się i są taki lepszy materiał, że być może je troszeczkę dłużej będzie człowiek używał. I też wzięłam właśnie taki burgundowy, ale to widzę, że to jest taki bardziej kolor wina niż burgund. Ale fajne, też mi się podoba, zobaczymy. Ale nie jestem ich pewna, więc wsadzę je na razie do tej torby, z której przyjechały, żeby potem w razie zwrotów, słuchajcie, pakować ciuchy w oryginalne woreczki. Kolejna bluzeczka. Boże, jak mi plecy bolą. Nie usiądę tak dobrze, ten haul się kończy już. Co to? O, cukier. Do herbatki <laughs> dla męża. Widzicie, oni nawet cukier dla męża do herbatki <laughs> wysyłają. Można dosypywać. A to, co to za maleństwo? Ale będzie dobre na misie. To jest, słuchajcie, sto pięćdziesiąt osiem, jeszcze lepiej. To zobaczcie teraz to. To jest sto pięćdziesiąt dwa. Zobaczcie te rozmiarówki, jak oni po prostu szaleją. sto pięćdziesiąt dwa jest tu, a to jest sto pięćdziesiąt osiem według nich. I jest tu. <clears throat> Czy wy to zobaczycie? Zobaczcie. Widać jakąś różnicę? No widać, nie? Ta jest, ta, ta, ta jest większa niż ta biała. A ta biała jest, no. Także nie ma co. Ej, ta jest fajna, podoba mi się. Takie z tymi, z chińskimi napisami. W ogóle te, zacznijmy sobie od tego, że te koszuleczki były w bardzo niskich cenach. Ja zapomniałam zrobić print screenów. Nie wiem, czy te ceny jeszcze na stronie obowiązują, bo to była zimowa wyprzedaż. I te t-shirty, słuchajcie, ten, ten, tamten, <laughs> ten, one wszystkie kosztowały euro pięćdziesiąt dziewięć, dwa dziewiętnaście, naprawdę jakieś bardzo wielkie grosze. I też w sumie nie ukrywam, że brałam to, co jest, bo zależało mi na to, żeby właśnie Melanie dokupić trochę t-shirtów, a właśnie Sinsay ma bardzo fajne jakościowo te t-shirty. No i ten, nie? Zobaczę, czy jeszcze na stronie to jest. I ten, i, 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 i jak są na stronie, to zrobię Wam print screeny po prostu, o to mi chodziło. Dobra, skarpetki na pewno zostają piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych polskich albo trzy czterdzieści dziewięć za trzy pary skarpetek długich Barbie. Także albo ja, albo córka, my to nosimy już na spółę, nie?
A nie, to miało być dla córki, a to pewnie te Barbie będą dla mnie, bo ja lubię Barbie. A to jest Cinnamoroll, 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 Cinnamoroll. Skarpetki z takiej tej. Zobacz mi się, jakie skarpetki mamusia ci kupiła. Cinnamon, ty znasz to? O wow. Widzisz? Jak ci dobrze zamówiłam. O, takie skarpetusie dla Melusi.
Teraz ubrać.
Chcesz teraz jedną parę przymierzyć? Które? To nie pokazuj się, ja ci powiem, które. Znaczy ja ci dam te pierwsze.
Te pierwsze, te pierwsze.
A to chyba będziesz musiała iść sobie obciąć.
Okej, to nie. Nie chcę sobie obcinać.
Będziesz musiała iść obciąć sobie nogi.
Nie.
Dobra. Trzymaj, Miśka, przymierz sobie. O, tak się prezentują i one też kosztowały jakieś grosze. Także piękne skarpetki.
Piękne. Mhm.
No, fajne. Fajny materiał, nie? Też. Tutaj tak wykończone ładnie, słuchajcie. Długo już to... Mam nadzieję, że się długo nie ten... Wyłączył się mikrofonik, rozładował się. No ja wiedziałam, że się... Muszę się do Was odezwać w ten sposób, dlatego że padł mi mikrofonik. Słuchajcie, nie wiem, jak długo nie było dźwięku, ale jak po prostu jest, jeżeli Wy to na, oglądacie, to ja już to po prostu naprawiłam i mówiłam do Was. Haul właśnie się prezentuje, prezentuje tak. No. I ja z tego miejsca życzę Wam wszystkiego dobrego. Zapraszam Was na kolejne filmy, na pozostałe filmy, na poprzednie filmy i na te, które będą, są. No, także tak się wszystko prezentuje.
Które będą, są, albo mogłyby być.
Mogłyby być. Także dajcie znać, czy lubicie Sinsay, czy zamawiacie, a ja życzę Wam miłego wieczoru. Do zobaczenia, cześć, pa. Przyszłam tu do fotografii, bo nie mogłam się doczekać, żeby, słuchajcie, ubrać te spodnie. W ogóle one są świetne, wyglądają super na nodze, bardzo mi się podobają. I do tego, słuchajcie, ten sweterek. Kamera nie oddaje koloru, to jest, słuchajcie, rewelacyjny kolor, blado-różowy, ale intensywny zarazem. Tu mam jeszcze metki, słuchajcie, to się nie przejmujcie, ale powiem Wam, super, te spodnie też świetnie się prezentują, bardzo mi się podobają, świetne są, naprawdę ekstra, super. No, także to na pewno ten zestaw, słuchajcie, zostaje.
Bamboleo.